Co to jest Barbie Look? Barbie Look związany z lalką Barbie. A więc wiecie, dziewczyny, że lalka Barbie to jest taka lalka, która jak spojrzymy na części intymne, tam jest zupełnie płasko, nic nie widać, jakby nie miała w ogóle warg sromowych mniejszych. Pojęcie Barbie Look stworzył taki lekarz ze Stanów, Red Alinsod, gdzie w jego założeniu takie wycięcie dość radykalne, czy bardzo radykalne warg mniejszych powoduje ten wygląd taki dziecięco-dziewczęcy. Ja się z tym nie zgadzam. I nie tylko ja, istnieje dyskusja w świecie ginekologii plastycznej na ten temat, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że wargi mniejsze pełnią funkcję ochronną, one zamykają srom. Zatem nie tylko to jest tylko wygląd, że wystają albo nie wystają, ale również bardzo ładnie domykają przedsionek sromu, chroniąc między innymi przed infekcjami. Druga sprawa jest taka, że w wieku pięćdziesięciu lat twoja funkcja jajnika w zakresie wydzielania estrogenów, czyli tych hormonów, które budują narząd płciowy zewnętrzny, będzie gorsza, będzie mniejsza, nie będzie prawie w ogóle estrogenów i wówczas dochodzi do zaniku. Więc wyobraź sobie siebie z tym Barbie Look dzisiaj po operacji, jak będziesz miał lat pięćdziesiąt pięć. Lekarz musi patrzeć w przyszłość pacjentki również i dostarczać jej najlepszych rozwiązań związanych jakby z ich funkcją, z anatomią, dostosowaną indywidualnie do niej. Nie można każdej pacjentce zrobić Barbie Looku. Musimy dostosować zabieg operacyjny do anatomii i tą anatomię wspólnie zawsze z pacjentką omawiam i proponuję jej najlepsze dla niej rozwiązanie. Jeżeli w moim przypadku przychodzi pacjentka, która ma przerośnięte mocno wargi sromowe mniejsze, ja jej tłumaczę, co możemy uzyskać, ewentualnie odsyłam ją do galerii zdjęć przed i po pacjentek, które operowałem i w większości przypadków nie jest to Barbie Look. Zresztą samo określenie Barbie Look jest takie może nie pejoratywne, ale za bardzo nie pasuje do medycyny solidnej i anatomicznej, która ma na celu przede wszystkim przynoszenie poprawy funkcji i wyglądu pacjentek.